Dum, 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 dum.
Kolorowe życie mam, gdy jesteś obok. Wołam chodź, a ty idziesz koło mnie. Próbuję się dogadać, jesteś obok mnie.
Kolorowe życie to jest. Kolorowe sny też tu mamy. Kolorowe życie, kolorowe życie. Lubię, gdy jesteś ze mną, bo to jest kolorowe życie. Kolorowe życie, życie kolorowe.
Ty lubisz moje, ja lubię cię. Widzę twój cień z twojego snu. Kocham cię, kolorowe życie jest. Czy czujesz, czy czujesz mój sen?
Tak, wszystko już jest dobrze. Lepsze też może kiedyś będzie. Kolorowe życie to jest kolorowe, kolorowe mocno. Kolorowe wraz, kolory tęczy wszystkie są kolorowe, bo to jest kolorowe. Kolorowe życie. To jest jeden kolor, jeden kolor, który sobie wybieram.
Au, au. Widzę światło kolorowe. Pięknie świeci jak na naszym świecie.
Kolorowe światło to jest.
Nasze światło,
Dziś.
nasze światło. Hello.
A, o.
Tak. Czuję się blisko ciebie. I tak fajnie się siedzi z tobą. Ale gdy odchodzisz, czuję się samotnie. Ale potem przychodzisz ty.
I mówię, że mamy kolorowe życie. Kolorowe życie, kolorowe sny. Kolorowe życie. Kolorowe,
A, a ja mówię ci tak, sądzisz?
kolorowe światło.
Oh, wow. O Tak.
Kolorowe życie.
Kolorowe życie.